Na górę. Na górę pobiegł.
O, Rosja!
Te.
No i
<laughs>
Kali wam została chyba.
wszedł, kurde. Jeden na górę spieprzył.
Ej, jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest!
Wiem.
Ała, moje nogi, Jezu!
Jojo zdechnie. Weź tam postrzelaj, może się będzie chciało się skrócić.
Że proto widziałem to.
<laughs> Skrót!
No ty mówię Co? No jak on go zabił? Nie, nie wytrzymam psychicznie zaraz.
O, snajper z Kremla!
Gdzieś tam planta nie macie, czy coś?
Ja pierdolę. O, ja ranię, pomogicie!
Głowa nisko! Żołnierzu, głowa <laughs> nisko!
Dawaj nas promile. Dobra, zajebiście.
Dobrze, promile.
Ja!
O pierdolę!
O! <laughs> Możesz... Ja pierdolę, Michał!
No. Co żeś zrobił, Proto?
Michał mi w okno, stoi mi w oknie i się patrzy.
O, ale go zdjąłem prosto w oczodół taliba. Jak w Afganie, nie mogę.
Jojo, to możesz. Nie mogę, no i mówię, mi pod celownik wchodzą.
O, jakby może mi tak codziennie robili, to bym się cieszył.
Się postarać trochę.
No, no. No nie mogę! Jak się strzeli w to czerwone na dole, to się niszczy tarcza.
Ja pierdolę, jestem downem, tam jest.
Ta, jak tej.
Dobra, w ogóle nie wiem, no.
No, no.
Tam są chyba Ignac, wiesz? Tak, są tam. Ja ty bocie, nie mogę, mnie taki boty. Tego.
Miri nie ma.
Proto, tam jest tego, w okrągłej tej, okrągłej, a nie, czekaj. Ja pierdolę, co tormiku, weź się naucz grać.
Skanuję przez tą twardą ścianę.
A, snajper z Kremla, kurwa.
<laughs>
Pa, pa, i nie trafia.
Pa. O.
O.
O, Bank Rosji.
<laughs> Przebił kurwa tego rubla. <laughs>
Leży na ziemi chyba.
Już się nim zajmuję.
Jest, tam! Tam jest! Nie tam! Nie tu! Nie!
Już się nim zajmuję. Ała!
<laughs> Jaki down, Boże!
Jak ja się zabiłem?
A! Jezu, co się dzieje? No co jest?
Kuję ci.
O. Jo, jo.
Ja Proto!
Tego się nie da skanować. Trzymaj go! Trzymaj! Plantuj! Plantuj! No czemu nie plantowałeś?
Nie, no nie mogę. No bo...
Czemu nie za... A, proszę nie! Oła.
Co się stało?
O. No.
Tam. Ej, Jezu!
Tam.
Ale refleks, dobrze Zachar. Tak samo. Kolejny! Kurde, w Kremlu.
<laughs> Agent z Kremla, ty.
W Kremlu urodzony.
Super, 2 kile zrobiłem.
Dron.
Git.
A, my na toku jesteśmy.
No nie jest na sajcie, wiecie?
Typ. A to nasz, dobra. Jest na sacie! Strzelał do mnie. Czekaj, co? Nie, nie jest sajcik, który mi strzelał.
Skąd? Idzie od joja. No nie mogę, no przecież zabiję się. Naprawdę.
Jak on go widział?
No patrzcie to, no patrz, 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 ale patrz to, patrz to, patrz to, patrz, patrz, patrz.
Aha, serio? Dobra. Tak on go widział. <laughs> Boże, debil, nie mogę, gdy głupio wygląda, jak ja biegam tam.
Azuni?
Ha, ta!
Tempa szmata, Włodar Wielki.
Skrót! No wiesz, tutaj każdy ma ci...
<laughs>
No, Michał, a ty masz refleks, Boże. Ty, Michał, bro!
Cicho.
Teraz już na marne ten Zachara.
Tam i ryj.
No dobra, dla zasady.
Co jest na dach?
Nie staj tego tak blisko, bo to wywali.
Aha! No to...
Ja pier... Ta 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 ta.
Super! Szkoda, że ja dostałem, ja przez Dronhola dostałem, co nie? Fajnie.
Wiem, ja dlatego... Kiedyś było tak, że nie, znaczy kiedyś miałem
O, nigga.
Czekaj, patrz Michała, patrz Michała, patrz Michała i mów, patrz Michała i mów.
tak. No patrzę. A! Wal! Michał, klikaj to z R2, żeby może wszedł ci w ten ogień, co? Aj chuj. No, Michał! On się sam zabił. Ale tu masz rozwalone! Ja
E. E.
Chill man, chill, chill man.
O, o, o,
Z tego łyżka go nie wyleczą.
Zachar? <laughs> Michał chyba nie żyje.
O, ja też dam.
O, ja też dam.
O, tu też dam.
Ups. <laughs>
O.
<laughs> Opa.
Czekaj. O. O.
Ała!
Podnieś. Nie mogę, ty, wszedł tu, wszedł.
Świetlik, świetlik masz nad głową.
Czekaj.
Z prawej!
<laughs>
<laughs>
Co wy robicie? O, ups.
O, dobrze Zachar, chroniłeś mnie.
O, parki zadymiasz.
No, Ignac?
E!
<laughs> No.
Dostał heada.
W którym oknie? Tam Proto gdzieś u ciebie?
Nie wiem.
Tak, tam gdzie ja jest.
Zabiłem kogoś. Nie dobrze się z tym celownikiem rosyjskim. Ignac! <laughs>
Trenował, wszedł. Nie żyje.
O!
Ale player.
<laughs> Defa miał.
Ty też?
Nie mogę, z shotguna przeżyłam na mordę. 3 strzały z shotguna na łeb przyszła z takiej odległości. Jest wrog idealnie.
A! Ja pier!
Ojaj!
Rebiata!
<laughs> On leży w tym, w przejściu leżał.
Oj, twój. Żwirem mnie rozstrzelał.
Nexa,
O, dobrze
A!
banzai.
frajera.
A, ja zarizaj!
Jo, jo. <laughs>
Basej!
Nie wstałem!
Nie, po co?